Siema wszystkim, tutaj Zerker, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Gothic 1. W poprzednim odcinku odbyło się wielkie przyzwanie, przy którym najwyraźniej coś się skiepściło, ponieważ Y'Berion leży nieprzytomny. Mam nadzieję, że Kor Angar ma nam coś do powiedzenia w tej sprawie.
Co się stanie teraz?
Wizja była bardzo mglista. Zamiast odpowiedzi dała nam jeszcze więcej pytań. Ale jedna rzecz nie ulega wątpliwości. Widziałem orka w jaskini. W pobliżu znajduje się opuszczone miejsce orkowego kultu. Orkowie chowali tam swoich zmarłych, dlatego nazywamy ten labirynt jaskiń cmentarzyskiem orków. Nasz guru Bal Lukor udał się tam z oddziałem strażników świątynnych. Może znajdą coś, co pozwoli nam wyjaśnić znaczenie wizji. Przydałby mi się ktoś, kto rozejrzy się tam trochę i zda mi raport z sytuacji.
Dlaczego nie pójdziesz tam sam? W końcu jesteś przywódcą Straży Świątynnej.
Moim zadaniem jest ochrona jaśnie oświeconego. Muszę zostać na miejscu, żeby strzec Y'Beriona. Oddałeś obozowi nieocenione usługi. Tylko na tobie mogę polegać. Proszę, udaj się na cmentarzysko orków i dostarcz mi informacji na temat odkryć poczynionych przez strażników.
Tak więc jeżeli się spytamy, a co dostanę w zamian, najprawdopodobniej dostaniemy około 100, może 100, nie no w sumie 100, może 200 bryłek rudy, czyli się nie opłaca. I powie, że może w nas zwątpił, że jesteśmy tacy, wiecie, dobrzy.
Natychmiast ruszę w drogę.
Zanim pójdziesz, weź ten pierścień. Niech cię chroni w walce.
Cmentarzysko orków wiem, gdzie się znajduje, więc nie będę się pytał. Jeżeli byśmy się o to spytali, to po prostu by powiedział, że idź do Talasa, on ci pokaże. Niestety ja Talasa walę, bo to jest tchórz i szkoda mi na niego czasu. Tak więc ja się teraz udam do starego obozu, ponieważ mam tam kilka rzeczy do zrobienia oczywiście. Takich jak na przykład nowa szata, ponieważ po wielkim przyzwaniu mamy możliwość zakupienia szaty arcymaga ognia. Więc ja wytnę tą drogę i spotkamy się u Fiska, ponieważ, jak już mówiłem, zakupy trzeba zrobić, więc sekunda. Okej, jestem już u Fiska, więc
Witaj, przyjacielu. Pokonałeś mnie w pięknym stylu, stary. Ale walka już skończona.
chodzi tu o pobicie, kiedy go ograbiliśmy. Wiecie, skrzynie itd. itp.
Pokaż mi swoje towary.
I ja chcę u niego kupić miecz. Dlaczego? Ponieważ nasz miecz może być nieco za słaby na najbliższych przeciwników, ponieważ będą oni nawet mocni. Mam tu na myśli, to nie jest żaden wielki spoiler, orków, ponieważ idzie na cmentarzysko orków. A jeszcze... Dobra, tam se wsadźcie 30 bryłek rudy.
Dobra, miecz szeroki. Bardzo dobry miecz według mnie. Jest on chyba o 11 punktów mocniejszy od naszego poprzedniego. Nie, 13, to jeszcze lepiej. Przyda on się nam bardzo. No to teraz jeszcze idziemy do zamku. Po szatę. Szata może nie jest jakaś najmocniejsza, ale zawsze troszeczkę więcej obrony przed bronią.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Ponieważ właśnie teraz przyda nam się ochrona przed bronią. I co do pierścienia, który dostaliśmy od Kor Angara. On po prostu ssie. Wiecie dlaczego? Broni on przed strzałami. I teraz przez całego Gothica 1 nie zobaczymy orka, który strzela z łuku bądź z kuszy. Może miał nas chronić w walce, ale on nas wysyłał na cmentarzysko orków, więc mógł nam dać coś, co chroni przed bronią, a nie przed cholernymi pociskami. Dla mnie to jest bez sensu. Po prostu i tyle. To jest moje zdanie na ten temat. Gdzie jest Kruk? Muszę mu zdać raport z tego, co się stało w bractwie. Tam stoi czasami? Może? A dobra, zaraz w sumie go znajdę. Po prostu na razie pójdziemy po szatę. Okej. Szata jest całkiem droga z tego, co pamiętam. Kosztowała chyba... No to szatę trzeba liczyć już chyba w tysiącach z tego, co myślę.
Za potęgę magii!
2100, 1400, 1500. No.
Mistrzu, chciałbym nosić szatę arcymaga ognia.
Twój czas wreszcie nadszedł. Jesteś godzien, by nosić szatę arcymaga ognia.
Jej, byłem magiem przez... Jestem magiem od całych dwóch odcinków, więc już mogę być arcymagiem, spoko, mi to pasuje. Zawsze jest szata.
W dzisiejszych czasach na nikim nie...
Teraz chciałem jeszcze kupić od Toreza.
Za potęgę
Ta, za potęgę magii.
Poszukuję magicznych ksiąg.
Kilka napojów szybkości. Masz tylko jeden. Ty masz te większe. Tak, kupuję te większe. No, kosztują tyle samo, ale napój szybkości trwa 2 minuty, więc mi się to przyda. Bo ja lubię biegać. Dobra, zbroi nie będę sprzedawać, bo to bez sensu. Ale żem... A w sumie jeszcze jedną sobie wezmę. Masz jeszcze 40 bryłek rudy. Okej, teraz do Kruka. Ponieważ wszystko, co praktycznie miało się odbyć na bractwie, wszystko, co tam mieliśmy szpiegować, już się praktycznie odbyło. Chodziło tutaj o wielkie przyzwanie. Więc w takim razie, gdzie jest nasz Kruk? Kruk, kruk, kruk.
Myślałem, że tutaj stoi w jednym momencie. To jest Arto i Blizna. Właśnie, Blizna ma jeden z najlepszych mieczy jednoręcznych, który będę chciał zdobyć.
Tej historii
Ale to może jakoś potem. Kurde, ale mi się kamera trzęsie.
nie było zbyt mądre.
Może Kruk jest w sypialni. Zaczekajcie chwilę, ja zrobię cięcie i go znajdę, okej? Sekunda. Kruk jest tutaj, zaciął się we własnym pokoju. Gratuluję.
Witaj.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Pomyślałem, że zdam ci raport.
To dobrze. Lubię być informowany na bieżąco.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Rytuał wielkiego przyzwania już się odbył.
Dobrze się spisałeś.
500 doświadczenia, zawsze coś. Więc w takim razie ja bym sobie teraz poszedł na ten cmentarz orków.
To nie było zbyt mądre.
Ja tą drogę przyspieszę, kiedy wyjdę już z tego obozu.
Gadajmy lepiej o czymś.
Więc w sumie jeszcze nie drył cięcia. Co do jeszcze kręgów magicznych, troszeczkę zwaliłem builda, ponieważ dałem troszeczkę w siłę i wypiłem miksturę, która dodaje manę. Więc troszeczkę źle zrobiłem, zapomniałem o tym. Zapiszę grę sobie. Troszkę zwaliłem builda, ale chyba nic się nie stanie, ponieważ Gothic 1 to stosunkowo prosta gra. Gorzej byłoby już w Gothicu dwójce Noc Kruka, wtedy to mógłbym mieć problem z ukończeniem gry. Więc teraz przyspieszam ścieżkę, najpierw się napiję. No i lecimy. Okej, oto most do cmentarzyska orków. Jak już mówiłem, przeciwnikami tutaj będą głównie orkowie. No i tam kilka kąsaczy przed wejściem. Kąsacze to nowy rodzaj przeciwnika, niestety ich sposób ataku nie różni się prawie niczym od sposobu ataku wilków, więc nie ma za bardzo o czym mówić. Można je tylko zabić. Jest za nie nawet dużo doświadczenia, chyba 120 za jednego. Wow. No chodźcie. O, krytyk. Cieszę się bardzo z tego. Jak widzicie, kąsacze nawet kąsają. Oho, ze mną się nigdy nie znudzicie. <laughs> Ale to było suche. Dobra, i tam mamy pierwszego naszego orka myśliwego. Ork myśliwy ma ochronę przed bronią równą 50, czyli na lajcie przebijemy jego pancerz. Nie będzie to zbyt wymagające zadanie. Orkowie walczą tak samo jak ludzie, tylko są dużo, dużo mocniejsi od ludzi.
Dobra, przestań blokować i walcz jak mężczyzna. Bum. Dobra, następny. O, ale sprint. A to mógłby być koniec, jakbym go teraz dobił tym ostatnim ciosem. Ale trudno, za takiego jednego orka dostajemy 200 punktów doświadczenia, co jest bardzo dobrą sumą. W sumie spójrzcie, jakich jedziemy, ale jeżeli zaatakowaliby nas dwaj orkowie myśliwi, to już byłoby nawet gorzej. No nie nawet, w sumie to byłoby gorzej na całej linii. Myślałem, że on się nagle zaciął tak jakoś. Wpadł w kurde... Zaklinował się ten, w ziemi. Tam chyba powinien być jeszcze jeden ork myśliwy, z tego co pamiętam. Ta. Jak próbowałem nagrywać, to tak szedłem i zasłoniłem go własnym ciałem i go nie widziałem po prostu. To było, kurde, komiczne. Gin. Gin! Oto wejście do cmentarzyska orków i zwłoki strażnika świątynnego, który najwyraźniej się nie popisał swoimi umiejętnościami bojowymi i rozumem, ponieważ wpakował się w czterech orków. Chociaż w sumie on mógł już zginąć przed wejściem, a wtedy przyszli orkowie, ale tak czy owak nie popisał się. Okej, ja się muszę łyknąć. Nie jestem pewien, czy zapisałem już grę, nawet jeżeli nie zapisałem, to zapisałem troszeczkę wcześniej, więc jest dobrze. Jak wiecie, Gothic lubi wywalać do systemu podczas wczytywania się nowej lokacji. I oto cmentarzysko orków. Pajęczyny, gorzkie chleby, grzyby itd. itp. I oczywiście orkowie. Bum, bum, pyk. O ty, oddał! Pancerz orka zwiadowcy wynosi 50, czyli tyle samo co orkowego myśliwego, ale orkowy myśliwy, za orkowego myśliwego dostajemy 200 punktów doświadczenia, co jest troszeczkę dziwne, ponieważ są tacy sami praktycznie. Tu powinien być jeszcze jeden chyba, gdzieś się kręcić. Najlepiej zabić wszystkich, ponieważ w tej komnacie z mumiami, jak widzicie, jest... Te mumie da się przeszukiwać i z nich jest bardzo, bardzo dużo fantów. Te fanty są bardzo dobre, ale nie chodzi mi tutaj o zwoje czy tam mikstury. Chodzi mi tutaj o amulety i pierścienie. Otóż amulety, które otrzymujemy z tych mumii są bardzo... Znaczy artefakty, które z nich otrzymujemy, są naprawdę dobre. W sumie zaraz wam pokażę. Jest tutaj kilka przełączników, na przykład tutaj. Ja najpierw odpalę te przełączniki, a potem wytnę ten cały moment łażenia po tych mumiach i opróżnienia ich. Chyba się tutaj krata teraz otworzyła, z tego co pamiętam. Albo ona była już otwarta. Nie jestem pewien. Tutaj chyba nie było przełącznika. Nie, nie było. Przełącznik był chyba w... Tutaj, tak. Jeszcze tutaj był przełącznik.
Który chyba nic nie odpalił, nie jestem pewien. Nie, odpalił, tam się otwierała krata. Teraz idziemy do tej kraty. Otwieramy naciskamy ten przełącznik. Ten przełącznik otworzy kratę obok. Albo i nie, chyba tutaj otworzył. O, tutaj. Tutaj jest kolejny przełącznik i ten przełącznik otworzy tą kratę po lewej. Okej, więc otworzyłem już praktycznie chyba wszystkie kraty, nie ma tu już żadnej zamkniętej. Więc ja wytnę to całe przeszukiwanie tych mumii i wrócę do was za chwilę, więc dajcie mi sekundę. Okej, już jestem. Przeszukałem tylko tą część z amuletami, czyli tą całą ścianę. W nie wszystkich mumiach były amulety i pierścienie, ale przeszukałem tylko tą część, ponieważ reszta zawiera, już wam mówię z pamięci jakie przedmioty. Zawierają, wszystkie mumie praktycznie zawierają zwój uzdrowienia, esencję uzdrawiającą i esencję magiczną, czyli miksturki głównie. I jeszcze zwój ognistej strzały, więc no nie warto. To jest warte funta kłaków, więc po prostu nie opłaca się. Szkoda im marnować czasu. Fakt może, że ja tego nie nagrywałem, ale trudno. Gin, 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 gin. Aha, właśnie, co za amulety znaleźliśmy. O, i to jest po prostu boskie. Dobra, to wszystko zdejmujemy, bo to, zobaczcie, bonus do siły. Z dwóch pierścieni mam 10 siły. Teraz to ja mam pierścień, który daje mi 10 siły, więc te dwa pierścienie praktycznie mogę już wyrzucić. Amulet mocy, który daje 10 siły, ale go nie zakładam. Pierścień ochrony przed bronią 10 i go na pewno założę. Teraz jeszcze tutaj mam amulet oczyszczenia, ochrona przed ogniem 10 i ochrona przed magią 8. Też jest bardzo dobry, ale nie jest mi potrzebny. Chyba nawet... O, tu mam amulet magii, bonus mana plus 10 i to wszystko. W ogóle, no, jak już mówiłem, tu są bardzo fajne artefakty, które warto zebrać z tych mumii. Więc jest wszystko ok. Ja zapiszę jeszcze raz grę. I zabijmy tego orka tutaj, co się szwenda. O, żebym tylko dwóch nie sfokusował. Aż się nie sfokusował, tylko nie zlurował. Ach, dobra. Pociachany. I teraz ty. Jak panie słyszycie, gram na klawiaturze i chyba niedługo będę musiał sobie kupić nową, ponieważ no, nie mogę blokować ciosów. To jest troszeczkę słabe. W Gothicu dwójce to się bardzo przydaje.
I tutaj będzie niezła ustawka. Jak słyszycie, ktoś tam jęczy. O, jakiś bal. O, orkowie. I tutaj możemy sobie robić co chcemy, ponieważ Bal, Lukor, a tak on się nazywa, jest nieśmiertelny, jest po prostu nieśmiertelny, jest niewrażliwy na obrażenia i tyle mogę wam powiedzieć o nim. I orkowie się schodzą z każdego zakątka tego cmentarza. La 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 la. Doświadczenie się sypie. O, kurde, głupia klawa. Dobra, i ten też zginął. Teraz on do nas zagada. Sam?
Dzięki za pomoc.
Tak.
Zjawiłeś się w ostatniej chwili.
Przysyła mnie Kor Angar. Odnaleźliście jakieś ślady śniącego?
Jeszcze nie. A co z Y'Berionem? Doszedł już do siebie?
Nie, nadal jest nieprzytomny.
Musimy zbadać ten kompleks jaskiń. Po tych wszystkich straszliwych wydarzeniach nie mogę wrócić do obozu z pustymi rękami. Ale moje zdolności bojowe są dość ograniczone, a orkowie nie reagują na moją magię, jak ci głupcy ze starego obozu. Skoro przysyła cię bractwo, może pomożesz mi w badaniu tego cmentarzyska.
Pomożemy mu.
Pomogę ci.
To wspaniale. Z tego pomieszczenia wychodzą trzy korytarze. Powinniśmy przeszukać każdy z nich. Prowadź. Pójdę za tobą.
Okej, tutaj zakończę odcinek. W następnym odcinku przeszukamy te wszystkie trzy korytarze i odkryjemy, co naprawdę wizja śniącego miała nam do powiedzenia. Miała nam powiedzieć, przekazać. No to cześć!